Dzisiaj pokazujemy, jak krok po kroku łączymy klacz do stada. Jest to zadanie bardzo trudne, szczególnie że stado liczy sobie pięć koni, w którym jest już ustalona pewna hierarchia, są już pewne e,
Fiolka, zachowuj się.
tak,
Nie.
są już zbudowane mocne relacje i do tego właśnie stada próbujemy dołączyć tą ciemną e, klacz, która właśnie przebiegła obok. Te dwie jasne to są... O, wrócimy jeszcze do nich później. E, ta klacz ma jedenaście lat i pierwsza próba połączenia stada miesiąc temu się nie powiodła. E, stado bardzo ją goniło i musieliśmy je rozłączyć. Natomiast e, później ustawiliśmy ją na pastwisku obok stada, także przez miesiąc mogły się obserwować, trochę się zapoznały i teraz sytuacja wygląda już znacznie lepiej. Na początek trzy mm, klacze.
Mi się trochę nie podoba.
E, widzimy je teraz po prawej, dwie jasne półsiostry, które są najmłodsze w stadzie, ale bardzo zadziorne, i ta z białą strzałką na pysku, e, klacz, która jest ciężarna w tym momencie. One robią pierwszy ruch, żeby zapoznać się z nową. Widać, nowa jest dosyć nieufna, powoli oddala się od nich, a w tle rży ogier. Odważna Bailey podchodzi, żeby zapoznać się z nową. Okej. Klacze wymieniły pomiędzy sobą informacje. Obe- obeszło się bez kopniaków, więc jest całkiem nie najgorzej.
Nie.
Wiolka dołącza na imprezę zapoznawczą. Delikatny kwik i na razie jest wszystko w porządku. Ach, położone uszy, ale tylko przez chwilę.
Jolka! Przysięgam. Czekaj, już zignorowałam. Ja idę. Violetta.
To jest ciekawe, że Violetta, będąc najmłodszą w stadzie, przejawia takie aktywne i nawet nieco agresywne zachowanie. No ale mija godzina i sytuacja jest ustabilizowana. Dilkara tarza się, więc widać, że czuje się bezpiecznie. Klacze jedzą sobie spokojnie trawę. Czas na połączenie pozostałych dwóch koni, które widać w tle. Jest to czteroletnia klacz i sześcioletni wałach. Te dwa konie są przywódcami tego stada i właśnie ten wałach ostatnio robił szczególne problemy, kiedy próbowaliśmy je połączyć, więc je zostawiamy na koniec. Wchodzi klacz.
No, jest zainteresowana. Co to za nowy koń? No ale jednak trawa też jest interesująca, więc nie ma tu jakichś gwałtownych ruchów.
Kurwa, niesamowite poruszenie. Kurwa, normalnie natychmiast zaobserwowała zmianę w otoczeniu.
No, wreszcie rusza na zapoznanie.
Ciekawe. Teraz
No i znów przebiegło ono dość spokojnie. Co ciekawe, od razu przyłączyła się druga ciemna klacz. One tak lubią w parach działać. Nowa próbuje sobie szukać trawy, oczywiście zachować dystans też od stada, bo nie czuje się z nią jeszcze na tyle bezpiecznie, ale jest to zupełnie spotkanie bez żadnej agresji, z pewną tylko dozą nieufności, więc jest całkiem nieźle. Dwa dni później dołączamy do stada Wałacha. I teraz cała stara ekipa przychodzi spotkać się z nową.
Hmm. Bez większego zainteresowania wałach powąchał nową i idzie jeść siano. Ha, a tu właśnie te najmłodsze konie, one są takie jeszcze niewychowane.
Wioletka! Ją tylko na round pen.
To jest ciekawe, bo zwykle wałach goni te młode klacze, pokazuje im ich miejsce w szeregu, a tym razem zupełnie zignorował to chamskie zachowanie i wrócił do nowej.
Że tak powiem, bardzo korzystnie.